Śpiący konik i magia wieczoru. Na skraju malowniczej wsi, otoczonej zielonymi łąkami i pachnącymi kwiatami, mieszkał mały konik o imieniu Kubuś. Kubuś był bardzo wesołym i energicznym konikiem, który uwielbiał się bawić przez cały dzień. Skakał po łąkach, biegał z motylami i bawił się w chowanego z innymi zwierzętami. Jednak gdy nadchodził wieczór, Kubuś miał problem. Choć był bardzo zmęczony, nie mógł zasnąć i chciał kontynuować zabawę. Pewnego wieczoru, kiedy słońce zaczynało chować się za horyzontem, Kubuś znowu nie mógł zasnąć. Przewracał się z boku na bok, próbując znaleźć wygodną pozycję, ale sen nie nadchodził. W końcu postanowił wstać i poszukać kogoś, kto mógłby mu pomóc. Kubuś wędrował po wsi, aż natknął się na starą, mądrą sówkę o imieniu Sowa Mądralina. Sowa siedziała na gałęzi wielkiego dębu i obserwowała wszystko dookoła swoimi wielkimi, błyszczącymi oczami. Dobry wieczór, Sowo Mądralino, powiedział Kubuś. Nie mogę zasnąć, choć jestem bardzo zmęczony. Czy możesz mi pomóc? Sowa Mądralina spojrzała na Kubusia z troską i uśmiechnęła się. Dobry wieczór, Kubusiu, odpowiedziała. Widzę, że masz problem ze snem. Wiesz, istnieje magia wieczoru, która może ci pomóc zasnąć spokojnie. Ale musisz być cierpliwy i słuchać uważnie. Sowa Mądralina opowiedziała Kubusiowi o pierwszej części magii wieczoru, o rytuałach wieczornych. Kubuś postanowił spróbować. Wrócił do swojego domu i zaczął przygotowywać się do snu. Umył zęby, założył piżamę i położył się do łóżka. Ale mimo tych wszystkich przygotowań nadal nie mógł zasnąć. Przewracał się z boku na bok, a jego myśli wciąż krążyły wokół zabawy. Następnego wieczoru Kubuś ponownie poszedł do sowy Mądraliny i opowiedział jej, że rytuały wieczorne nie pomogły. Sowa uśmiechnęła się i powiedziała: Czas na drugą część magii wieczoru. Spróbuj posłuchać uspokajającej muzyki lub opowieści na dobranoc. To może pomóc ci się zrelaksować i zasnąć. Kubuś wrócił do domu i poprosił swoją mamę, aby przeczytała mu bajkę na dobranoc. Mama usiadła obok jego łóżka i zaczęła czytać o przygodach dzielnych rycerzy i pięknych księżniczek. Kubuś słuchał uważnie, ale gdy bajka się skończyła, nadal nie mógł zasnąć. Jego myśli wciąż były pełne zabaw i przygód.
Kubuś znowu poszedł do sowy Mądraliny. Tym razem był bardzo zmartwiony. Próbowałem rytuałów wieczornych i bajek na dobranoc, ale nadal nie mogę zasnąć, powiedział smutno. Sowa Mądralina spojrzała na Kubusia z ciepłym uśmiechem. Nie martw się, Kubusiu. Jest jeszcze jedna część magii wieczoru, którą musisz poznać. To jest najważniejsza część. Musisz nauczyć się oddychać głęboko i spokojnie. Zamknij oczy i wyobraź sobie, że jesteś na łące, otoczony kwiatami i śpiewem ptaków. Oddychaj powoli i głęboko, a poczujesz, jak sen powoli nadchodzi. Kubuś wrócił do domu i postanowił spróbować. Położył się do łóżka, zamknął oczy i zaczął oddychać głęboko. Wyobraził sobie, że jest na swojej ukochanej łące, gdzie bawił się przez cały dzień. Słyszał śpiew ptaków i czuł zapach kwiatów. Powoli poczuł, jak jego ciało się rozluźnia, a myśli stają się spokojniejsze. Wkrótce zasnął głęboko i spokojnie. Od tego dnia Kubuś nauczył się korzystać z magii wieczoru. Każdego wieczoru wykonywał swoje rytuały. Słuchał bajek na dobranoc i oddychał głęboko, wyobrażając sobie swoją ukochaną łąkę. Dzięki temu zasypiał spokojnie i rano budził się pełen energii do nowych zabaw. Kubuś zrozumiał, że sen jest bardzo ważny i że czasami trzeba się nauczyć, jak się zrelaksować, aby móc zasnąć. Dzięki mądrości sowy Mądraliny Kubuś odkrył, że wieczór może być magiczny i pełen spokoju. I tak mały konik Kubuś żył długo i szczęśliwie, ciesząc się każdą chwilą dnia i nocy.